Lecisz.
Ahoj, witamy, witamy po polsko-czeskiej stronie, <laughs> w zasadzie w Jakuszycach. Przystanek startowy, przystanek, w zasadzie punkt startowy, stąd sobie ruszamy dzisiaj na spacerek po Izerach. Tutaj już jest radość przedspacerkowa, rozgrzewka tak zwana, stretching, rozciąganie mięśni. Widzimy tutaj wszystkie partie ciała pracują tak, żeby nie nabawić się żadnej kontuzji w trakcie dalszej podróży po szlaku, także zapraszamy na wspólną przygodę. Jest ze mną Maciek, który jest z drugiej strony aparatu, ale to tak właśnie potwierdza. No i co, i co? I dzisiaj będziemy sobie spacerować po Górach Izerskich. Po tej mecce, mecce? Mekka polskich bushcrafterów. Izery. No i mamy nadzieję na całkiem, całkiem sympatyczny nocleg na łonie natury, związany z tak zwanym wiatingiem. E, więc co? Więc zapraszamy do oglądania kolejnego odcinka kanału LabTrekking. Zapraszamy.
Ręka mi się trzęsie.
E, witamy pod legendarną stacją turystyczną Orle. Tak, doszliśmy tutaj.
Udało nam się, było bardzo ciężko.
Zaraz wchodzimy w rewiry Dziczego Jaru, torfowisk i przepięknego szlaku przy Dolinie Izery, co może oznaczać tylko jedno. Majestatyczne doznania estetyczne. Dobra, lecimy.
Eee, nie umiem.
Pierniczy. No jest, jest.
No, widzisz, są planszówki, Ania, możemy sobie pograć.
Nie no, nie będę ci wiarą.
Spoko. No, jeśli poznajecie to miejsce za mną, w tle, świetny background. Polana Izerska. Kolejny raz, taki stały chyba punkt wypadów Izery. Przepiękne miejsce widokowe na gwiazdy, o czym już mówiłem na poprzednich filmach z Izer, z gór Izerskich. <laughs> No, coś, coś pięknego. Jeszcze śnieg, połacie śniegu gdzieś tutaj zostały sobie, ale pomału późna, późna zima i wczesna wiosna uderza. W tle Maciek z poprzedniego filmu w Izerach z czerwiec dwa tysiące osiemnasty. Też powinniście go kojarzyć. <laughs> Całkiem przyjemny wypad. Naprawdę bardzo przyjemny. Izery. Wszystko jasne. Poszło.
Poszło.
No to właśnie jesteśmy w tych okolicznościach przyrody, na których chyba jesteśmy na każdym filmie z Gór Izerskich. To samo co, co z Polaną Izerską i wiatką tamtejszą na, na owej polance, to samo jest z Halą Izerską i tutaj wyjście z tego lasu e, i od razu w parę sekund ma się dookoła niesamowicie ogromną przestrzeń. Niesamowite wrażenie, jeśli idziesz długi, długi czas lasem, jesteś w dobrym nastroju.
I tak oto niedziela, dzień drugi wędrówki po Izerach. Eee, zdecydowaliśmy się jednak na nocleg na glebie w chatce Górzystów, mega klimatyczny. Sobotnia impreza przy każdym stoliku. A teraz piękne słoneczko wystoje, wystaje, <laughs> wychodzi eee, i zmierzamy sobie z powrotem do Jakuszyc. Niebieskim szlakiem przez Dziczy Jar obok Jagnięcego Potoku. Piękne okoliczności przyrody, zaraz jeszcze piękne światło wiedzie. Pies się raduje. Nic tylko maszerować. Elo. Taka sytuacja na szlaku. Artykuł e, opisujący gdzieś tam pogodę w Górach Izerskich i klimat utrzymujący się tutaj cały rok, mówiący, że śnieg w Izerach zalega nawet do połowy kwietnia. Artykuł ów powinien być zmodyfikowany. Jest połowa kwietnia i nie zapowiada się, jakby ten śnieg miał ubyć w ciągu na przykład dwóch tygodni. Patrzcie na tą pokrywę. Ło. Heh. Spoko strumyczek. I taka oto sytuacja. Łomy śnieżne powyłamywane pod naporem osiadającego śniegu na gałęziach. Taki krajobraz.